Witam serdecznie na kolejnej szybkiej recenzji i pamiętaj, jeśli jesteś tu pierwszy raz, zostaw łapkę i subika pod filmem. Wiem, że drugi sezon Supermana i Lois miał premierę już dobre dwa tygodnie temu, jednak w natłoku innych filmów i seriali nie miałem na niego czasu i wziąłem się dopiero za niego teraz. Pierwszy sezon pozostawił po mi bardzo dobre wrażenia. Nie spodziewałem się aż tak dobrego serialu. Jest to jedna chyba z lepszych rzeczy, która mogła się wydarzyć dla uniwersum D C, gdzie Marvel błyszczy swoimi serialami i filmami, a D C nie ma takiego szczęścia. A tutaj proszę, Superman i Lois i taka perełka. Generalnie, co mogę powiedzieć? Na trailer już nawet nie patrzałem, bo wiedziałem, czego się spodziewać. Pamiętam tylko moje pierwsze wrażenie, kiedy zobaczyłem aktora grającego Supermana pierwszy raz gdzieś w Arrowverse we Flashu. Mówię, serio? Taki zwykły ziomek, taka twarz przeciętna, zęby jakieś takie krzywe. I on ma być tym Supermanem? Chyba im budżetu nie starczyło. Ale jak zacząłem oglądać Supermana i Lois, no zmieniłem mocno zdanie. Gościu jest moim zdaniem najlepszym Supermanem i nawet Henry musi mu ustąpić. Generalnie co zobaczyliśmy w pierwszym odcinku drugiego sezonu? No chyba to, co spodziewaliśmy się po pierwszym, czyli w dużej mierze rozterki nastolatków. Jedni obdarzeni supermocami, drudzy nie. Rozterki rodziców Clarka i Lois, e, jako Clarka jako Supermana, e, a Lois jako dziennikarki i matki. Generalnie chyba pokazano rozterki wszystkich możliwych bohaterów w tym odcinku, każdy z innej perspektywy, aczkolwiek głównym wątkiem wydaje mi się wątek, e, no, nastoletni jednak miłości między dzieciakami, problemów dzieciaków itp. i tak dalej. Aczkolwiek to tempo całego serialu jest równe, to mi się podoba. Raz troszeczkę wyżej, raz troszeczkę mniej, ale nie ma żadnych smutów. Yy, także to zdecydowanie przemawia na plus. Yy, dziadek chłopaków przeszedł na emeryturę, więc dostajemy tutaj nowego generała, który jest zwierzchnikiem Clarka i oczywiście dostajemy nowe spiny, próbują go zastąpić kimś. Mm, coś się będzie działo. Plus jakieś dziwne akcje, które bóle głowy, ataki Supermana. Hmm? Nie wiem, nie wiem, co się będzie działo dalej. Nie oglądałem zajawek, nie psułem sobie zabawy, ale zaraz wiem, że biorę się za drugi odcinek. No i co? I zobaczymy się chyba po tym, jak obejrzę już cały drugi sezon. Chwila jeszcze minie. Mam nadzieję, że będzie tak równy jak pierwszy odcinek. Dajcie znać, czy podzielacie moje odczucia co do tego, czy nie. Trzymajcie się, do następnej szybkiej recenzji. Pa!